Są zaplecza socjalne, na końcu ostatnia sala i wyjście ewakuacyjne w lewo.
Póki co, żeby to wszystko zobaczyć, trzeba użyć wyobraźni, ale już niedługo plany staną się rzeczywistością. Szkoła Podstawowa pięćdziesiąt dwa przy ulicy Fabianowo zyska nowy budynek.
Po raz pierwszy w historii, myślę, że miasta, regionu, kto wie czy nie kraju, organizacja pozarządowa z własnymi siłami stawia nowy budynek publicznej, rejonowej szkoły podstawowej.
Jeszcze trzynaście lat temu w murach podstawówki uczyło się zaledwie osiemdziesięciu dziewięciu uczniów. Wtedy miasto przekazało ją pod opiekę Fundacji Familijny Poznań, teraz działającej już pod nazwą Ogólnopolski Operator Oświaty.
Szkoła właściwie była o krok od, od likwidacji i wspólne działania miasta, Rady Osiedla i Fundacji Familijny Poznań doprowadziły do tego, że ta szkoła przetrwała.
Teraz szkoła może przyjąć czterysta pięćdziesiąt dzieci, trzysta dwadzieścia pięć w szkole podstawowej i sto dwadzieścia pięć w przedszkolu. Rozbudowa sprawi, że w placówce pojawią się miejsca dla kolejnych dwustu pięćdziesięciu uczniów.
Warunki lokalowe w tej chwili już są dla nas dosyć trudne. Rzeczywiście każdy kąt, który był <laughs> możliwy do zagospodarowania w starej placówce, wykorzystaliśmy.
Widoki na przyszłość szkoły wyglądają jednak obiecująco. Placówka zyska w końcu to, na co uczniowie i grono pedagogiczne czekali najbardziej.
Najbardziej na salę gimnastyczną, bo w historii szkoły nie mieliśmy jej wcale.
Do tej pory szkoła musiała posiłkować się zajęciami na terenach zielonych, a przy złej pogodzie na wynajmowanej hali w centrum sportowym oddalonym od szkoły o około dziesięć minut drogi pieszo.
Bardzo dobrze, czekamy z utęsknieniem.
Będą rozpoczęcia roku szkolnego będą mogły wreszcie się odbywać nie pod gołym niebem.
To jest to, czego brakowało.
Pierwszy dzwonek w murach nowego budynku szkoły ma rozbrzmieć już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ewelina Dernoga, Puls Dnia.